Witaj serdecznie, z tej strony Michał. W tym krótkim wideo spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, czy światło reaguje na myśli. Tak, dobrze usłyszałeś, dobrze usłyszałeś, czy światło reaguje na twoje myśli, a nawet pójdziemy krok dalej, czy myślami wpływamy na rzeczywistość, która nas otacza. Witaj serdecznie, z tej strony Michał Wiśniewski, witam ponownie. W tym krótkim wideo omówimy tak zwany eksperyment czy doświadczenie Younga. To był taki pan, który żył na początku dziewiętnastego wieku, czyli jakiś czas temu. Witaj w serii tak zwanym Wstępie do Mistycyzmu. Poniżej możesz odebrać cały tego typu kurs, gdzie próbuję zbliżyć Cię, tak jak sam zbliżałem się na przestrzeni lat, do tego, żeby zrozumieć, czym jest duchowość, czym jest technologiczna duchowość, co to znaczy prawa manifestacji, jak myślami wpływamy na rzeczywistość, czyli żeby odnaleźć się w świecie, który nazywany jest duchowym, a ja nazywam technologiczną duchowością, czyli technologią. W doświadczeniu Younga, tak zwany Double Slit Experiment, bardzo znany na świecie, ale w wąskim gronie fizyków czy osób być może interesujących się tego typu zagadnieniami, jak funkcjonuje Matrix, jak wpływamy na rzeczywistość. Doświadczenie to oryginalnie miało za zadanie odpowiedzieć na dwa zasadnicze pytania. Czy światło jest w postaci cząstek, cząsteczkowej, czy bardziej jest falą? Co dla przeciętnej osoby takiej jak ja czy ty być może nie ma żadnego znaczenia, o ile światło jest przyjemne, odświeża nas, odżywia nas, można skumulować energię światła w różnej postaci. Także podczas gdy fizycy zadają sobie pytanie, czy światło jest w formie cząstek stałych, czy w formie fali, ja zadaję sobie dwa czy trzy inne pytania. W jaki sposób zarobić pierwszy czy kolejny milion, w jaki sposób być zdrowym. Ale korzystając z tych wszystkich doświadczeń mądrych fizyków kwantowych, czy prostych doświadczeń, które niektóre z nich możemy wykorzystać również czy wykonać w domu, próbuję odpowiedzieć na pytania, w jaki sposób żyć łatwiej czy szczęśliwiej. Także ten eksperyment był jednym z tych, który zdał mi sprawę, dlaczego albo jak rzeczy funkcjonują czy nie funkcjonują. Startujemy. Możemy zauważyć, a raczej doświadczyć efekt obserwatora. Już tłumaczę, o co chodzi. Otóż doświadczenie jest dosyć proste. W boku zobaczysz slajd ze ścianką, która ma dwie szczeliny. Te dwie szczeliny puszczane są cząstki światła. Obojętnie, czy są to fotony, czy elektrony, po prostu światło puszczane jest w dwie szczeliny i za nimi stoi tak zwany ekran. Czytaj po prostu kolokwialnym językiem kolejna ścianka, na której oczekujemy takiego czy innego obrazu z tych dwóch szczelin. Także pytanie do Ciebie. Jak myślisz, w jaki sposób światło wpuszczone w te dwie szczeliny, w jaki sposób się zachowuje? Naturalnym, myślę, byłoby twierdzenie czy przypuszczenie, że zobaczymy dwie pionowe czy dwie poziome linie. Zależy, jak wyglądają szpary na pierwszej ściance, gdzie wpuszczamy światło, tak? Natomiast eksperymentatorzy odkryli dwie zasadnicze kwestie. Pierwszy eksperyment to poszczególne cząsteczki fotonów czy elektrony zaczęli puszczać w te szpary.
I okazało się, że one lądują dosyć losowo, jak widzisz na ekranie powyżej. Poszczególne cząstki lądują, przelatują przez szparę, lądują losowo, tak? Raz troszeczkę niżej, raz troszeczkę wyżej. Więc eksperyment poszedł troszeczkę dalej. Na drugim slajdzie, znowu kolokwialnie mówiąc, zobaczysz, że więcej cząstek naraz puszczono w te dwie szczeliny, cząstek światła, znowu, czy są to elektrony, czy fotony, czy po prostu światło, czy czasami jest to laser, i otrzymano dany rezultat. Przykładowo w pierwszym czy drugim doświadczeniu z dwóch szpar rzeczywiście zobaczyliśmy dwie linie, tak jakby sugerowała pierwsza ścianka wynik tego doświadczenia, że zobaczymy dokładnie taki obraz jak z przodu, tak i z tyłu, tak? Natomiast wynik tego doświadczenia był pod obserwacją specjalnego urządzenia, które badało, w jaki sposób te fotony, czy te cząstki światła, czy te elektrony przelatują przez tą szczelinę i w jaki sposób nadają kształt na ekranie, czyli jaki widzimy wynik doświadczenia. Także było to badane, było urządzenie, które obserwuje, jak te poszczególne cząstki przelatują, w jaki sposób lądują na ekranie, jaki jest tego wynik. Natomiast chwilę później wyłączono to urządzenie, czyli urządzenie badawcze. Na naszym zdjęciu powyżej widzisz taką kostkę czarną, która symbolizuje właśnie to urządzenie pomiędzy ścianką, przez którą przelatuje światło, czy laser, przez dwie szczeliny i między ekranem jest czarna kostka, która symbolizuje właśnie to urządzenie badawcze. Natomiast wynikiem kolejnego slajdu, który widzisz powyżej, czy też z boku, jest wynik tego, jak wyłączyliśmy to urządzenie badawcze, czyli jakby to powiedzieć, nikt nie obserwował tych elektronów, czy tego padającego przez szczeliny światła i miało ono, można powiedzieć, wolną wolę, czy wolną rękę, żeby ułożyć się na ekranie, tak jak następuje rzeczywistość, czy tak jak naturalnie się układają, i wynik tego doświadczenia jest całkiem inny. Światło ułożyło się inaczej w formie fali, inaczej rzecz ujmując. Nie będę dokładnie wgłębiał się w szczegóły, czym jest cząsteczkowa postać światła, czy partykularna, a jak światło układa się w postaci fali. Ale pokazuję wynik tego eksperymentu, że w jednym momencie fala światła układa się zasadniczo inaczej niż chwilę później. Dwa różne wyniki tego samego eksperymentu. Naukowcy prowadzący to doświadczenie zorientowali się, że jedyną różnicą w laboratoryjnych warunkach badawczych jest właśnie to, że jest jakaś ekspektacja, jest jakieś urządzenie, które obserwuje te cząsteczki, typu zobaczymy, jak wy wpadacie, zobaczymy, jak się układacie na ekranie, zobaczymy, jaki kształt produkujecie po przeskoczeniu przez te dwie szczeliny. I raz światło zachowuje się w jeden sposób, po chwili zachowuje się całkowicie w inny sposób w tych samych warunkach laboratoryjnych. Także był to moment, kiedy naukowcy zdali sobie sprawę, że efektem doświadczenia, czy efekt doświadczenia jest różny pod wpływem czynników zewnętrznych, takich jak obserwator tego doświadczenia, czyli laboratoryjna grupa, czy ludzie, którzy wykonują to doświadczenie, tak? Czyli po prostu jak spodziewano się danego wyniku doświadczenia, tak światło czy cząsteczki układały się na ekranie. I to jest niesamowity przełom w myśleniu moim sprzed kilkunastu lat, kiedy dowiedziałem się o tym eksperymencie, a także jest to niesamowity pomost, który nawiązuje do tego, czym jest Matrix, czym rzeczywiście jest rzeczywistość, czy w jaki sposób funkcjonuje to, co uważamy do dzisiaj w niektórych grupach kulturowych jako duchowość, a ja nazywam to technologiczną duchowością, czy przejściem właśnie między elementami duchowymi, a tym, w jaki sposób tworzymy rzeczywistość. W skrócie, kolokwialnie, wprost mówiąc, to, o czym świadczy to doświadczenie, to to, że myśli, czy ekspektacja, czy próba podjęcia danego wyniku w doświadczeniu, naukowcy w skrócie mówiąc otrzymywali doświadczenie, jakiego się spodziewali. Czyli wydaje się, że wpływali na to doświadczenie jedynie samą ekspektacją, samą chęcią, samą intencją zobaczenia danego wyniku, zmieniali wynik doświadczenia na niedużych cząstkach światła lub po prostu na materii, która jest lekka. Także to są wnioski, które wynikają z doświadczeń, które ocierają się co najmniej o fizykę kwantową, czy są elementami dzisiejszej fizyki kwantowej, czy mechaniki kwantowej. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że być może jeden eksperyment nie jest w stanie zmienić, konwertować naszego życia, żeby zrozumieć, że każda sekunda, każda myśl wpływa na rzeczywistość, która nas otacza, czy na efekt, który obserwujemy. Dlatego też część ludzi, ci, którzy twierdzą, że miliona nie da się, czy nie można zrobić w przeciągu roku, jaka część z tych ludzi zarabia faktycznie milion, jaka część z tych ludzi osiąga sukces. To są proste kwestie, które możesz obserwować w życiu, jak to się łączy z prawami manifestacji rzeczywistości, realizacji naszych celów, czy uzdrowienia, o czym wspomniałem na początku, że dla mnie jeden, czy z dwóch, czy z trzech, czy z czterech najważniejszych celów, co ja nazywam czasami z angielskiego goalami, czyli cele, goals, to wszystko połączone jest w biznesie, w zdrowiu, w miłości, w tym, jakich ludzi spotykasz, jakie masz ekspektacje, jakie masz intencje. Czy wstajesz rano, budzisz się i mówisz, o, fantastyczny dzień, spotkam dzisiaj pięknych ludzi, spotkam miłość swojego życia, zarobię dziesięć tysięcy złotych czy dolarów, czy może zdobędę pierwszy pomysł, w jaki sposób zrealizować milion, albo niezależność, albo piękne podróże, rozwinąć się duchowo, czytaj, odnaleźć siebie, odnaleźć swoje szczęście. To są pytania, które zadajemy w projekcie The Switch. Do tego służą właśnie eksperymenty, taki eksperyment z wodą, który omawiamy w innym filmie wideo, który możesz odebrać również w linku poniżej jako część kursu Wstęp do Mistycyzmu, gdzie zobaczysz, w jaki sposób woda jest pod wpływem myśli, pod wpływem intencji, tak? Czyli inny eksperyment, który nawiązuje do tego, że myślą, intencją wpływamy na układ fizyczny, laboratoryjny, eksperymentalny układ cząsteczek wody samą myślą, samą intencją.
W ten sposób na bazie tych eksperymentów próbuję pokazać Tobie, na czym polega technologiczna duchowość. Że duchowość nie jest tylko jakimś modleniem się, myślenie o Stwórcy, o jakichś większych kwestiach, których nie jesteśmy w stanie zobaczyć, zrozumieć, pojąć, dotknąć, tylko to są laboratoryjne kwestie, których po prostu części jeszcze nie udowodniono, a część jest już doświadczalna w laboratoriach za pomocą prostej fizyki domowej, za pomocą fizyki kwantowej, która bardzo rozwinęła się na przestrzeni lat. To są niesamowite wnioski, które towarzyszą codziennie mojemu życiu. I kolejna kwestia to jest wykorzystanie tych wniosków w praktyce, czyli zdobycie odpowiedniej niezależności, szczęścia, czy zamożności, czy zdrowia, czy odpowiedniego partnera w życiu lub żadnej z tych rzeczy, jeżeli nie odczuwasz tego, że po to jesteś tutaj na tej planecie. A cokolwiek jest twoim celem, z jakiego powodu jesteś na tej planecie, czy jak wygląda twoje życie, na pewno mam jedną wspólną cechę. Jesteśmy tutaj, żeby doświadczać różnych rzeczy. Także fajnie byłoby znać te prawa, fajnie byłoby porównać to w praktyce, jeszcze lepiej byłoby wykorzystać to. Ja w tym wideo posuwam się kawałek dalej do przodu i mówię o tym, czy myślami wpływamy na rzeczywistość, w jaki sposób możemy produkować tego typu doświadczenia, czy światło reaguje na myśli, bezpośrednio mówiąc i wprost, co nauka nie do końca jest w stanie to zaakceptować, ale widzimy to w doświadczeniach naukowych, które są potwierdzone na poziomie uniwersyteckim, laboratoryjnym. Mało tego, jeżeli wydaje Ci się, że to są elementy science fiction w nauce, która, zobacz, jest sprzed dwustu lat, a która dzisiaj jest coraz bardziej detalicznie interpretowana. Dlaczego cząstki światła w jednym doświadczeniu się zachowują w taki sposób, w bardzo podobnym czy identycznym, jak spoglądamy na nie, zachowują się w inny sposób. Jak odwracamy wzrok, przestają układać się w danym kierunku, tak? Reagują dosłownie w czasie, kiedy na nie patrzymy, reagują inaczej niż kiedy na nie nie patrzymy. Także pojawiają się pytania. Może my jesteśmy kreatorami, gdzie tworzymy rzeczywistość i to światło jest jakimś elementem, nie tyle nawet na który mamy wpływ, czy może który jest elementem kreacji i oddziaływuje z nami cały czas, który nie może istnieć osobno. O tym mówili wielcy mistrzowie, czy wciąż mówią ludzie najbardziej rozwinięci na tej planecie. Także nawiązuję tylko do takich tematów, czy rzucam kilka pytań w komentarzu poniżej. Możesz skomentować, co uważasz na ten temat. Jednocześnie mówię, czy przyznaję się do tego, że części z tych eksperymentów ja sam dokładnie nie rozumiem. Czy raz usłyszałem pewną mądrą frazę pana, który nazywa się Bob Proctor. Jest to jeden z znanych coachów, czy jakkolwiek byśmy go nazwali. I on w którymś momencie powiedział: elektryczność, kto rozumie praktycznie elektryczność? Praktycznie, tak? Czy jesteś w stanie wytłumaczyć, czym jest elektryczność? Bo możemy rozmawiać o tym, czym jest prąd, jak przebiega przez przewody, czy jak go wykorzystujemy, ale czy jesteś w stanie wyjaśnić, skąd się wziął prąd, przykładowo? Także te eksperymenty ja próbuję przekazać kolokwialnym językiem to, czego sam do końca nie jestem w stanie zrozumieć, ale efekt tego jesteśmy w stanie objąć stosunkowo łatwo umysłem, że efektem tych doświadczeń jest to, że myślami czy naszą uwagą wpływamy na to, co się dzieje z cząstkami światła. Także również pytanie, co się dzieje z inną materią, która też jest elementem tego samego światła, jak kreujemy naszą rzeczywistość. Jako ciekawostka na koniec, zanim powiem o kilku fizykach, którzy mają inne teorie na ten temat, które możesz w przyszłości rozwinąć czy skomentować poniżej, co o tym myślisz, to nie są już moje teorie, także wspomnę o dwóch fajnych konkluzjach, które mogłyby zostać wyciągnięte czy rozwinięte w tym eksperymencie. Jeżeli jeszcze nie dołączyłeś, polecam Tobie subskrybuj nasz kanał na YouTubie, kliknij dzwonek, żeby otrzymywać powiadomienia o tego typu materiałach, mniej i bardziej ciekawych eksperymentach, które mogą zdać nam sprawę, w jaki sposób kreujemy, czy jesteśmy częścią tej rzeczywistości. A nawiązując do innych teorii fizyków mechaniki kwantowej, fizyk David Deutsch, tak się nazywa pan, który napisał książkę The Fabric of Reality, czyli w polskim tłumaczeniu tkanina, z której skonstruowana jest rzeczywistość. Otóż ten fizyk, czy w tej książce pojawia się teoria, że Double Slit Experiment, czyli eksperyment Younga, może być bezpośrednio czy pośrednio dowodem, czy częścią teorii, która mówi o równoległych uniwersach. Próbuję powiedzieć Tobie, że ten pan sugeruje, że istnieje wiele możliwości w tym samym czasie, być może wiele linii czasowych, czy wiele możliwości, czy wiele różnych światów i dlatego też światło między innymi może funkcjonować na bazie fizyki, w której jest cząstką i może jednocześnie, czy w tym samym momencie funkcjonować na bazie fizyki, która mówi o tym, że światło jest, czy może być falą. W zasadzie w granicach naszego rozumowania to są w ogóle dwie odrębne rzeczy. To tak jakbyśmy jednocześnie mówili o tym, że woda jest w stanie płynnym i jednocześnie, że jest zamarznięta, albo że ma wybór w tym samym momencie, w jaki sposób się zachowa. Z naszego doświadczenia fizyki newtonowskiej woda albo jest w stanie ciekłym, albo osiąga daną temperaturę i jest w stanie stałym w postaci lodu, tak? Poniżej zera stopni przykładowo. Natomiast tego typu eksperyment pokazuje na bazie bardziej lekkich cząstek, że porównując to do eksperymentu, który może byłby kiedyś wykonany z wodą, że woda jednocześnie może wybrać, czy jest w stanie stałym, czy w stanie pary, czy w stanie ciekłym. Tego typu eksperymenty według Davida Deutsch mogą świadczyć o tym, że są równoległe rzeczywistości, czy równoległe światy, czy różne światy, w których fizyka zachowuje się inaczej, równolegle istnieją różne wersje tej samej rzeczywistości w tym samym momencie. Właśnie próbowałem doczytać, jaka jest druga, jeszcze bardziej odjechana od, rzeczy, od naszej rzeczywistości, czy newtonowskiej starej fizyki rzeczywistości. Jedynie powiem w skrócie, że teoria innego fizyka mówi między innymi o tym, że cząsteczki być może wybierają, w jakim punkcie mają być osadzone.
lub też są w różnych punktach jednocześnie, co być może łączy się z całkowicie innym eksperymentem, który możesz odebrać znowu w linku poniżej, możesz odebrać cały kurs, który jest wstępem do mistycyzmu, tak się nazywa cała seria, gdzie będziemy mówili również o teleportacji fotonów, czy w jaki sposób wykonano już teleportację w sposób fizyczny, tak? I to w różnych odległościach. Teorie fizyczne eksperymentów sprzed dwustu lat, stu lat, sprzed dziesięciu lat łączą się z najnowszą fizyką kwantową i łączą się z tym, w jaki sposób zaczynamy obserwować rzeczywistość, czy w jaki sposób zaczynamy zauważać zależności rzeczywistości, gdzie część z tych eksperymentów, jak również ich wyników, będzie brzmiała jak czyste science fiction, szczególnie dla nas, dla tych osób, które może nie śledzą badań naukowych codziennie, którzy to często czy czasami nie jesteśmy świadomi, jak daleko fizyka kwantowa i doświadczenia naukowe potwierdzone laboratoryjnie poszły do przodu. W tym celu właśnie powstała taka seria, żebyś mógł, żebyś mogła się dowiedzieć więcej na ten temat, żebyś mógł, mogła w przyszłości zrozumieć, na czym polega prawo rezonansu, na czym polega manifestacja, w jaki sposób łatwiej czy szybciej zarobić pierwszy czy kolejny milion, w jaki sposób się uzdrowić, w jaki sposób związane jest to z aurą. W innym wideo mówimy o tak zwanym zdjęciu kirlianowskim, czyli technice fotograficznej, która pozwala na sfotografowanie aury ludzkiej, czy wyładowań elektromagnetycznych, czy elektrycznych. Tego typu eksperymenty pomogą Tobie zrozumieć, na czym polega technologiczna duchowość, czyli to, co kiedyś, czy wciąż nazywane jest duchowością, a ja nazywam, mówiąc wprost, technologią, która może nie była jeszcze wyjaśniona do tej pory, a którą można wyjaśnić i zrozumieć. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam Cię ciepło. Michał Wiśniewski z tej strony. Słyszymy się na webinarach w projekcie The Switch kropka p l. Znowu poniżej możesz odebrać pełny kurs wstępu do mistycyzmu, jak również dołącz do naszych bezpłatnych webinarów na żywo. Pozdrawiam, trzymaj się, cześć.